Czy to sekretne spotkanie to tutaj? Hej! Może poszedłem w złym kierunku. O godzinie zero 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 w starym ponurym magazynie.
Witaj, Gold Hands!
Z kim mam przyjemność?
E... No dobra, nie przemyślałem tego. Jestem tajemniczym złoczyńcą i mam dla ciebie ofertę pracy.
Przykro mi, ale nie pracuję dla nikogo.
Zaczekaj chwilkę.
Poświęciłem moje całe życie próbom obrabowania banku centralnego. Próbowałem już dwadzieścia siedem razy.
Tak, ale chodzi o to...
To moja obsesja, moja misja.
Chcę, żebyś napadł na bank centralny.
I nie mam czasu na nic innego, ponieważ... Bank centralny?
Dokładnie, zajrzyj do tej teczki.
Huh? To są plany systemu wentylacyjnego i bezpieczna droga ucieczki.
<laughs> Zgadza się, Gold Hands.
To jest na wagę złota. Mogę to zatrzymać?
Oczywiście. <laughs>
Och, miły z pana człowiek. Bardzo dziękuję, panie tajemniczy.
Wkrótce znów się spotkamy, Gold Hands.
Niektórzy to mówią w dziwny sposób. To by było na tyle. Mam nadzieję, że docenił moje aktorstwo. <clears throat>
Wkrótce znów się spotkamy, Gold Hands. Ha, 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 ha.
Nieźle mi poszło. dwadzieścia cztery godziny później w przewodach wentylacyjnych Banku Centralnego. Mm-hmm, mm-hmm. Nareszcie. Precyzyjnie obliczyłem dokładną moc ładunków wybuchowych. Wystarczającą, by otworzyć sejf, ale za słabą, by zaalarmować strażnika banku. Ups, chyba jednak mógł mnie trochę usłyszeć. Lepiej się pośpieszyć. Alarm! Eksplozja! Intruz w sejfie! Alarm! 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 Ui! Aha!
Ha, ha. Ha! Agent Silver Star zawsze gotowy. Do licha, już tu jest. Nie uciekniesz mi, Gold Hands. To się jeszcze zobaczy, Silver Star. Jak miło, młodzieńcze. To mi się podoba. Dziękuję. Zawsze zatrzymuję się przed przejściem dla pieszych. Dasz mi piętnaście sekund przewagi? Oczywiście. I tak cię złapię. Nie, nie, nie. Za blisko. Zaraz użyję superhaka, tylko nie superhak. Superhak! Nie. Tak, tędy. Tak się cieszę, że mam drogę ucieczki od pana tajemniczego. Ha! Nie uciekniesz! Dzięki temu nie wpadnę na patrol bohaterów. Przynajmniej nie skończę w... Ups. Jestem aresztowany, prawda? Na to wygląda. Co za pech, że wpadłeś na tak wielu superbohaterów naraz. Kilka dni później w starym i ponurym, dawno porzuconym magazynie. O? Witaj, Rocket Zing! Dzień dobry, panie tajemniczy bohaterze. Chciałbym podziękować za pomoc w ujęciu Gold Handsa. Cała przyjemność po mojej stronie. Ale skąd pan wiedział, że Gold Hands będzie tędy przechodził? Ja, no cóż, mam moc widzenia przyszłości. Mam y, sny o przyszłości i używam swojej mocy, żeby czynić dobro. A, rozumiem. To świetna moc. Jeszcze raz bardzo dziękuję za pomoc. Nieźle mi wychodzi ten śmiech. Tydzień później w więzieniu Kaboom City.
Hmm. <laughs> Pański plan zadziałał bez zarzutu, mister King. Tak. Jolly Roger świetnie wywiązał się ze swojego zadania. Nie rozumiem tylko, po co właściwie ściągnął pan do więzienia Goldhandsa? Wiesz, ile razy został złapany na próbie obrabowania banku centralnego? Dwadzieścia siedem. Dwadzieścia siedem? Co za niezdara! Pomyśl, profesorze K. Skoro próbował dwadzieścia siedem razy, to oznacza, że dwadzieścia sześć razy udało mu się uciec z więzienia. Tego więzienia. O! Nie ma lepszego eksperta od ucieczek niż Gold Hands. Hmm? Witaj, Gold Hands. Mam dla ciebie pewną propozycję. Hmm? <laughs> Plan ucieczki mister Kinga, faza trzecia. Skorzystać z pomocy eksperta od ucieczek. Na przedmieściach Kaboom City. Ej, High, możesz trochę szybciej? Nie, nie za bardzo. A co, śpieszymy się gdzieś? E, chyba nie. Ta misja jest do bani, zawsze trafiają nam się te najgorsze. Dajcie spokój, chłopaki. W mieście nie ma wody. Coś musiało się stać z jeziorem Kaboom Lake. Stamtąd jest nasza woda. Nuda. Może to pęknięta rura? O, o rany, co to jest? Gaz do dechy, Flying Surfers! Ha! Pełna moc! O, dlaczego nie poprosiłem, by również być superflyerem? Myślisz, że to... A któż inny mógłby to być? Już dzwonię do komputa. Jesteście tu po to, by pomóc mi pozbyć się tej wody. <laughs> Woda jest najgorsza. Jest zimna, a zimne rzeczy są okropne. Woda gasi moje płomienie. Komput, prosimy o wsparcie. To Wildfire. On wrócił. <laughs> Wildfire, a niech to! Jest za mocny dla was. Spróbujcie go zatrzymać. Slap, przejmujesz dowodzenie. Wyślij do nich resztę drużyny. Muszą utrzymać pozycję. Ale szefie, dokąd idziesz? Poszukać jedynego superzinga, który może nam pomóc powstrzymać Wildfire'a.
Kilka minut później na ulicach Kaboom City.
To bardzo niebezpieczna misja. Myślisz, że sobie z nią poradzisz, Water Rescuer?
Nie ma się co martwić, jestem stworzony do tej roboty. To będzie najlepsza akcja ratunkowa, jaką widzieliście. Chodź, kotku, kici, kici, nic ci nie grozi. O! Co za niewdzięcznik. Cześć, komput. Ile to już czasu minęło od...
Nie ma czasu do stracenia, potrzebna mi twoja...
Przecież wiesz, że jestem na emeryturze.
Ale...
Nie naciskaj, komput, wolę używać moich zdolności, by pomagać zwykłym mieszkańcom.
Tak, to wiem, sęk w tym...
Żadnych sęków, komput, obiecałem, że pomogę.
Wildfire powrócił!
Szybko, za mną, trzeba go powstrzymać!
Ale dokąd idziemy?
Potrzebny nam pojazd. Mój pojazd. Ła, ła, oj, oj! O, kokosy je się na surowo, ty dzikusie! On jest zbyt potężny! Ha! Robi się gorąco, prawda? Ha, ha, ha! Najpierw skończę z wami, a potem sprawię, że cała woda na świecie wyparuje! Nie wystraszysz nas! Przybyły posiłki! Waternose, przesyłka specjalna! Widzę, że jesteś rozpalony, kolego. Co powiesz na trochę wody dla ochłody? E? Co? Eee! Moja fryzura! Moja fryzura! Nie znoszę was! Zemszczę się! Zemszczę się! Ups, chyba odkryliśmy, dlaczego tak nienawidzi wody. Nareszcie, pełna prędkość. Nie martwcie się, chłopaki, ocalę was. A! O, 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 o. Jak tylko spotkam kompota, poproszę go o śmigła. Aha! A oto wóz strażacki.
Myślałem, że już go nie zobaczę.
Aha! Hmm, ruszamy. Musimy nieco odświeżyć pamięć temu złoczyńcy. Hmm. On znowu odparowuje wodę. Ha, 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 ha. Wybijemy kilka pomysłów z głowy tego złoczyńcy. Totalny atak! Bum, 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 bum.
Nie mogę już więcej! Odwodniłem się!
Mój makaron się przypala. Kręcę się, kręcę się. A teraz mi niedobrze. O!
Szybko, nie wytrzymają takiego żaru.
Nie martw się. Zapewniam cię, że dzięki ostatnim modyfikacjom mojego Firetrucka zatopimy tę imprezkę Wildfire'a. Mega armata wodna!
Ha, ha! To nie wystarczy. Jest dużo potężniejszy niż w czasie naszej ostatniej walki. Op. A. O. A. E, e. A teraz pełna moc. E, woda? Water Rescuer? E, Nienawidzę! A psiu, wody! Tak bardzo e, psiu, nienawidzę!
Dobra robota, Water Rescuer.
Dzięki. Prawdę mówiąc, brakowało mi tego.
To może dołączysz do Flying Surfers?
Nie, komput. Muszę wrócić do straży pożarnej. Miasto mnie potrzebuje. Patrzcie, jaskinia. Nie było jej widać przy wyższym poziomie wody. Co tam może być? Nie mam pojęcia, ale myślę, że nic ważnego. Chodźmy już. Hmm. Kilka godzin później w podziemnym tunelu pod więzieniem. Hehehe, kawał dobrej roboty, profesorze K. Jestem mile zaskoczony. O, to nic takiego! <laughs> Ha, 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 ha. Nic a nic! A do tego Goldhands wskazał mi właściwy kierunek! Wspaniale, wszystko gotowe do realizacji ostatniego etapu planu ucieczki. Ale jest jedna rzecz, której nie rozumiem. Jeśli za tą ścianą jest jaskinia, która prowadzi do jeziora Kaboom Lake, to czy ona nie będzie zalana? Tym się nie musisz martwić, profesorze. Tak się składa, że jeden z moich podwładnych już się tym zajął. <laughs> Plan ucieczki mister Kinga, faza czwarta. Usunąć wodę z tuneli prowadzących do Kaboom Lake, żeby zapewnić drogę wyjścia. Hmm, nie znoszę wody, a wy? Koniecznie zobaczcie kolejny odcinek naszych przygód i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. <laughs> Ha, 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 ha. Jak zostać superthingiem? W Kaboom City, mieście Superthings, nigdy nie jest spokojnie. Przepraszam, przepraszam. Z drogi, przepuśćcie mnie! Przepraszam. Zatrzymać złoczyńcę! Muszę się ukryć. A, nigdy mnie nie znajdą w tej ślepej uliczce, ha? Jesteś w pułapce, złoczyńco! Oddawaj pieniądze natychmiast! Ech, my złoczyńcy to mamy ciężkie życie. Zawsze ścigają nas ci Chwileczkę. Ty nie jesteś bohaterem. Jesteś dzieckiem.
Jeszcze nie jestem bohaterem, ale nim zostanę i wtrącę wszystkich złoczyńców do więzienia!
Eee, zasługujesz na niezłą nauczkę.
Gulp.
Zobaczymy, czy dalej będziesz chciał być bohaterem, kiedy skończę z tobą.
Ja powstrzymam cię!
Tak? To co powiesz na to?
<laughs>
Nie, Sling Strike, a niech to!
Evil Rocks, dlaczego nie zaczepisz kogoś w twoim rozmiarze, co?
Skąd ty masz tę, tę pokrywę włazu od studzienki?
Za chwilę sam na to wpadniesz.
E?
Ha, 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 ha. Jesteś niezwykle odważnym młodzieńcem, ale nieco za małym, by stawić czoła złoczyńcom. Musisz pamiętać, że za żółtymi oczami tych chuliganów kryją się bardzo złe intencje.
No bo, no bo ja chcę się stać takim superbohaterem jak ty!
Ale to nie jest najlepsza metoda, by to osiągnąć.
Nie? Naprawdę? To w jaki sposób zostałeś superbohaterem?
Jeśli obiecasz, że nie będziesz się już pakował w kłopoty, to ci opowiem.
Słowo!
No dobrze, oto moja historia. Do Kaboom City przyjechałem kilka miesięcy temu. Cały świat wie, że w tym mieście mieszkają wspaniałe superthingsy, a ja chciałem stać się jednym z nich. Uf, nie mam pojęcia, gdzie jestem. To miasto jest dla mnie za duże. Co prawda początki nie były łatwe, ale już wkrótce pojawiła się przede mną wielka szansa. Dosłownie stała na mojej drodze. Zobaczmy, muszę iść tędy. Au! Au! Co to jest? Zostań superthingiem. Drużyna Action Squad czeka właśnie na ciebie. To jest szczęśliwe zrządzenie losu, na które czekałem. Zawody, które miały wyłonić nowych członków drużyny Action Squad, odbywały się z wielką pompą na stadionie w Kaboom City.
Przesuń się pan, nic nie widzę.
Nadszedł ten moment, kiedy mogę pokazać, na co mnie stać.
Hej, przepuśćcie mnie, no już! Te pojazdy są bardzo ważne, bo biorą udział w teście. Z drogi! Z drogi, mówię! Witamy wszystkich na zawodach Super Things! W dzisiejszych zawodach zmierzą się nowicjusze, którzy chcą zostać członkami drużyny Action Squad. Zobaczymy, czy wystarczy im sił, by przejść te wyjątkowe, trudne próby. Na początek zmierzą się ze sobą w wielkim wyścigu z przeszkodami. Pamiętajmy, że stawką tej konkurencji jest członkostwo w drużynie Action Squad. I rozpoczyna się wyścig!
No dalej, Sling Strike, daj z siebie wszystko!
Chwileczkę! Co się tam dzieje? Na tor wjechał gigantyczny motor! Coś takiego jeszcze się nie zdarzyło! Nie wiemy, jakie ma zamiary! To motor złoczyńcy! Był zamaskowany! Dopadł jednego z zawodników i wyrzucił go wysoko w powietrze! Te zawody stają się bardzo niebezpieczne! Pozostali uczestnicy biegną przed Monster Bike, ale powoli zaczynają opadać z sił!
To jest idealny moment, żeby pozbyć się tych przyszłych bohaterów. Teraz, kiedy są całkowicie wykończeni.
Wskoczmy do basenu!
Tam Monster Bike nie będzie mógł nas ścigać.
To świetny pomysł! Motor nie da rady tam wjechać! Na dodatek jest tam łódka, która będzie mogła im pomóc.
Wow!
O nie! Ta łódka ma zęby i także należy do złoczyńcy! Wygląda na to, że ci biedacy wpadli w straszliwą pułapkę! Niestety ktoś zablokował wejście i pojazdy bohaterów nie mogą przebyć z odsieczą!
Ci okropni złoczyńcy! Jak was złapię, zostanie z was pire!
Trzeba coś zrobić! Jako bohaterowie musimy pokonać złoczyńców!
Niektóre ze zgromadzonych na stadionie Superthingsów próbują pomóc rekrutom, ale bez skutku!
Wyciągnę cię stąd! Chwyć mnie za rękę! To nie twojej ręki potrzebuję! Eee! Cel i ognia!
Kończcie z tymi żółtodziobami, to będzie dla was bułka z... Auć! A! A!
Monster Bike uderzył w drzwi i je rozbił, dzięki czemu pojazdy bohaterów mogą już wjechać bez przeszkód!
To jest nasz moment!
Złapmy tych złoczyńców!
Hej, gracie nieczysto!
Nie tak nieczysto jak ty, Filthy Fighter! Sytuacja zaczyna się nam wymykać z rąk, lepiej zmykajmy!
Nie uciekniecie stąd! E? Ha! Super zgniatanie!
Au! Au! Przecież mam szpiegowskie okulary! Skąd wiedziałeś, że jestem złoczyńcą?
Po tym, co przez ciebie przeszliśmy, naprawdę myślałeś, że okulary wystarczą ci do ucieczki?
Uczestnicy zawodów mogą już bezpiecznie opuścić basen cali i zdrowi. Tak, ale tylko dzięki temu, który bez wątpienia zostanie nowym członkiem Action Squad.
Niech żyje!
Sling Strike, wielki bohater zawodów!
Niech żyje! Niech żyje! Ha, niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! I tak zostałem superbohaterem i wstąpiłem do drużyny Action Squad.
O!
Musisz określić swój cel i dążyć do niego ze wszystkich sił.
Co ty robisz?
Wyobrażam sobie mój cel ze wszystkich sił.
A co nim jest?
Chcę, żebyś zaprosił mnie na lody.
Ha, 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 ha. To da się zrobić.
A co ze mną? Wyciągnijcie mnie stąd!
I to jest właśnie moja historia. Ciekawa, prawda? Zasubskrybuj nasz kanał i nie zapomnij obejrzeć następnego odcinka Enigma i Powerband.